Pokój i dobro, zapraszam na drugą część tych rozważań dotyczących modlitwy. W nich dzielę się z Wami jakimiś refleksjami, które wynikają z lektury dziennika świętej Weroniki Giuliani. No jeszcze raz z radością zapraszam do czytania nowego, poszerzonego wydania pierwszego tomu, którego modlitwa jest właśnie tematem przewodnim. Na tym się opieram w moich refleksjach. Jest też drugi tom, którego myśl, tą myślą przewodnią jest Maryja. I mamy też modlitewnik. Znalazłam miłość na modlitwie ze świętą Weroniką Giuliani. Te wszystkie pozycje mogą być dla nas pomocą w naszej osobistej modlitwie, ale tych pomocy jest bardzo wiele w internecie, w różnych publikacjach książkowych. A przede wszystkim zapraszam i zachęcam do praktykowania modlitwy, każdej, jakkolwiek nam wychodzi. To jest najważniejsze, żeby nie teoretyzować, ale żeby z tego, co czerpiemy, czytamy, słuchamy, przechodzić do życia, do praktyki, do, do codziennego, żmudnego, systematycznego właśnie oddawania czasu na spotkanie z Panem. Zapraszam do oglądania. W tym tomie pierwszym zawierającym fragmenty dziennika świętej Weroniki jest list do Pana Jezusa. To jest jeden z rozdziałów, jeden z fragmentów przetłumaczonych. I tak sobie pomyślałam, że to jest jedna z wielu form modlitwy świętej Weroniki, która może być też pomocna nam. Kiedy czujemy może jakąś oschłość, kiedy trudno nam się jakoś otworzyć, modlić, nie wiemy do końca jak. Może taką propozycją dzisiaj będzie dla nas: napisz list do Pana Jezusa. Może w ten sposób łatwiej będzie nam wyrazić, co gdzieś tam w sercu mamy, co chcemy Mu powierzyć, o co chcemy Go zapytać, jakie na przykład są sytuacje niezrozumiałe w naszym życiu, nie mamy odpowiedzi, nie wiemy, dlaczego się dzieje tak czy inaczej. No, nie wiem, co nosicie w sercu, każdy musi jakby tutaj stanąć w takiej prawdzie też ze sobą, ale może właśnie dzisiaj warto napisać taki list do Pana Jezusa, wylać na papier to, co mamy w sercu. I myślę, że nie chodzi o to, żeby sobie urozmaicać i szukać co chwilę, nie wiem, jakichś nowych atrakcji na modlitwie, ale może czasem właśnie otwar- otwarcie się na nową formę y, może nas trochę też otworzyć, wybić z jakiejś rutyny, z oschłości, więc zapraszam, jeśli komuś to posłuży, napisz dzisiaj list do Pana Jezusa. Jestem pewna, że do Niego dojdzie i na pewno odpowie na swój sposób i w swoim czasie.
Ale oprócz listu do Pana Jezusa jest też list do siostr. Jej trzy siostry rodzone i jedna kuzynka były w klasztorze sióstr Klarysek w Mercatello. Czasami z nimi korespondowała, pisała listy. Najczęściej były to bardzo krótkie listy, w których zachęcała je do jeszcze gorliwszej modlitwy, do współzawodnictwa nawet w kochaniu Pana Jezusa. I tak sobie pomyślałam, że to jest też taka wskazówka dla nas, że potrzebujemy innych ludzi obok nas, również do modlitwy. Potrzebujemy wspólnoty. Myślę, że wspólnota często anonimowych osób na niedzielnej mszy to może być trochę za mało. Warto mieć osoby obok siebie przez na przykład właśnie przynależność do różnych wspólnot, które mamy w naszych parafiach, miejscowościach, aby też ta modlitwa innych osób mogła mnie podtrzymywać. To bardzo pomaga naprawdę właśnie najbardziej w tych momentach trudnych, kiedy przeżywamy jakieś właśnie oschłości, trudności. Mam osobiście to doświadczenie, słyszę to od wielu osób, że czasami modlitwa innych osób naprawdę nas może nieść. Warto też prosić innych o modlitwę wstawienniczą, kiedy mamy jakieś trudności. Warto poprosić kogoś, kto jest blisko. Jeśli nie mamy takich osób, zawsze można zadzwonić do nas, jakiegokolwiek innego klasztoru, gdzie siostry się modlą, ale myślę, że jeszcze cenniejsze jest mieć wspólnotę blisko siebie, jakichś ludzi, którzy również się modlą, którzy y, mogą mnie wesprzeć w tych jakichś momentach trudnych mojej modlitwy. Kilka fragmentów przetłumaczonych w tej książce, o której wspominam i do której wracam dzisiaj, dotyczy szkoły modlitwy. Pan Jezus zaprosił Weronikę do szkoły modlitwy, w której daje jej konkretne wskazówki. Możemy poczytać te fragmenty, zobaczyć, co Pan Jezus jej radził, na co wskazywał, co jest ważne na modlitwie, z czego ma rezygnować, na czym się skupić i tak dalej. I tak sobie pomyślałam, że to jest niesamowity dar, ale większość z nas nie ma takiej możliwości, żeby Pan Jezus bezpośrednio dawał nam wskazówki, jak mamy się modlić. Ale daje nam inne środki, bardziej zwyczajne. I mamy wiele już teraz e, propozycji, możliwości do skorzystania w naszej modlitwie. A są to publikacje książkowe, które mówią o modlitwie, dają jakieś wskazówki, mogą nam pomóc. Czy też modlitewniki, z których możemy też korzystać, z ich treści, jakichś gotowych modlitw, kiedy brakuje nam może czasami słów, jakoś tak potrzebujemy też wsparcia, pomocy. Oprócz książek, jakichś modlitewników, czy właśnie rozważań, czy pism świętych, są też rekolekcje, z których warto korzystać, na przykład rekolekcja Lectio Divina, która jest, no, myślę, że piękna okazja, żeby uczyć się wchodzenia w modlitwę Słowem Bożym, żeby się uczyć, jak, jak to, jak to Słowo odczytywać, jak pozwolić, żeby Pan Bóg przez to Słowo mówił do mnie, objawiał mi siebie, Objawił mi też prawdę o mnie, o, o rzeczywistości wokół mnie. Ale jest wiele innych form rekolekcji organizowanych nie tylko dla członków konkretnych wspólnot, ale również dla przeróżnych osób z zewnątrz. Są różne centra duchowości, więc może warto się tym zainteresować, poszukać. No mówię, w internecie jest dzisiaj tego bardzo wiele. Może warto popytać znajomych, niektórzy gdzieś wyjeżdżają, gdzie jadą, zabrać się z kimś, bo naprawdę, no przynajmniej w naszym kraju i dzisiaj, no nikt nie może powiedzieć, że nie ma żadnych pomocy, nie ma mu kto jakby poprowadzić w tej modlitwie. Również w naszym klasztorze, tak trochę prywata, organizujemy rekolekcje dla kobiet. Myślę, że jest to też okazja, taka szkoła trochę modlitwy, bo jest sporo czasu na adorację Najświętszego Sakramentu, modlitwy w ciszy, są wprowadzania, możliwość też rozmów indywidualnych z siostrami, więc taki czas właśnie wyciszenia, modlitwy. I jest naprawdę wiele takich miejsc, więc warto coś dla siebie znaleźć. Poza tym do nas na przykład zawsze można przyjechać indywidualnie na, na jeden dzień, na kilka dni, na tydzień. Poprosić można o rozmowę, jest, ma się możliwość uczestniczenia w liturgii godzin razem z nami, jest całodzienna adoracja Najświętszego Sakramentu. To jest tylko jedna maleńka opcja, jest ich naprawdę bardzo, bardzo wiele, może gdzieś, gdzieś gdzie mieszkacie, bliżej Was. Warto się zainteresować i warto korzystać z doświadczenia tych, którzy może w tej modlitwie są kilka kroków przed nami i mogą nam pomóc. Jeszcze dwa słowa o tych trudnościach na modlitwie. Jest taka ciekawa uwaga w dzienniku Weroniki, bo nam się wydaje często, że przyczyny tego, że nam się jest trudno modlić, leżą poza nami. Albo nie mam czasu, bo jest zbyt dużo pracy, bo jest hałas, nie mam warunków, przeróżnych rzeczy i jakby usprawiedliwień możemy szukać. Natomiast Pan Jezus tak objawił też Weronice, że bardzo często przeszkodą na modlitwie są nasze złe przyzwyczajenia. Jakieś drobne rzeczy, z których nawet nie zdajemy sobie sprawy. Bo to, że nie umiemy się skupić przez ten czas wyznaczony na modlitwę, nie wiem, piętnaście minut, pół godziny czy godzinę, to na to się przygotowujemy cały dzień, albo cały poprzedni dzień, albo przez czasami tygodnie i miesiące, bo jak funkcjonujemy w codzienności, jeżeli się bombardujemy informacjami, mamy cały czas gdzieś włączone w tle radio, telewizję, albo siedzimy w internecie, śledzimy jakieś wiadomości, jest natłok tych informacji. Nie jest możliwe, abyśmy przez piętnaście minut usiadłszy w ławce kościoła czy we własnym pokoju mogli się skupić na modlitwie po prostu, bo, bo się przygotowujemy do tego, żeby właśnie się nie być w stanie skupić, ale do nieustannego rozproszenia, jakiejś powierzchowności. Dlatego różne nasze nawyki, złe przyzwyczajenia często prowadzą do tego, że mamy właśnie trudności na modlitwie.
Tutaj może nam posłużyć po prostu rachunek sumienia, właśnie pod takim kątem zastanowienia się, co służy mojemu wyciszeniu wewnętrznemu, zatrzymaniu się, właśnie modlitwie, spotkaniu z Panem, a co mi przeszkadza. przeszkadza. Może też ten Wielki Post, który teraz przeżywamy, jest taką okazją, żeby właśnie rezygnować może z tego, albo przynajmniej ograniczyć to, co jakby wprowadza zamęt, rozproszenie, może jakiś lęk, powierzchowność do mojej codzienności.